Panie i panowie, bez przedłużania, witam bardzo serdecznie w FC 24. A witam wszystkich bardzo serdecznie ja, z tej strony Jcob, po raz kolejny, kolejny rok z wami, bardzo mnie cieszy, moi drodzy. No i zaczynamy, jak zawsze, przygodę. Przygodę w pewien sposób nową, gdyż jak wszyscy wiemy, oczywiście nie ma już Fify. Nie dogadali się. Więc zostało FC od EA, a my lecimy i jak zawsze, co roku wybieramy pierwszy ten wybór, który jest absolutnie nieważny. Anglia niech będzie. I co w dzisiejszym odcinku chciałbym, moi drodzy, zrobić? Dzisiaj jest wstęp, dzisiaj jest pierwszy odcinek, pootwieramy sobie paczki, popatrzymy, co dzieje się w tym całym zespole. O, i dobrze, zacząłem od Abrahama. To dorzućmy sobie od razu też jeszcze jednego napastnika i niech to będzie. Pup. Ben Yedder, nie ma to najmniejszego znaczenia. Oj, stroje, tutaj jakiś fajny Śląsk Wrocław jest, poproszę po polsku, ale o, Aberdeen fajne. A wyjazdowe niech będą... A niech będą Latium, Lazio tak zwane. LAFC, jeżeli chodzi o herb, i mamy już skompletowany nasz start. Czy coś jeszcze ze startu dostaniemy? Z tego, co słyszałem, to nie. Dostaje się tylko paczkę Foundera, cokolwiek to znaczy. Natomiast ja wiem, jak to mniej więcej tutaj wygląda, więc zaczynamy. 4602 pointów, do tego oczywiście, moi drodzy, dodamy się, na paczkach się skupimy. Chcecie to zobaczyć, jak to wszystko wygląda, nie? No ja też. Jak będzie w tym roku wyglądało u mnie FC, chciałem powiedzieć, jak będzie wyglądała FIFA, ale się powstrzymałem. To będzie jeszcze parę razy pewnie się powtarzało. RWW, o co tu chodzi w ogóle? Nie mam zielonego pojęcia. Chciałbym z wami porozmawiać, jak u mnie to wszystko będzie wyglądało w tym roku, gdyż, też nie czarujmy się, od ostatniej edycji troszkę się u mnie zmieniło. Stroje fajne, ale też każdy będzie je miał, więc po prostu zabieram i tyle. Dostałem jeszcze Haalanda, proszę bardzo, ambasador, jak najbardziej. Uuu, Vinicius, musimy go brać, musimy go mieć. I jeszcze kogoś, mamy jednego na wypożyczenie. Zobaczymy, uuu, dobra, Marta, niech będzie. Kerr niby lepsza, ale mamy tam Haalanda, jakbyśmy chcieli pograć, więc na spokojnie, moi drodzy. Dobra, jeszcze jedną rzecz muszę zobaczyć, zanim przejdziemy tam, to gdzie są ewolucje, bo chcę zobaczyć, jak to bardzo jest rozwinięte. Ja już mam jedną, którą chciałbym na pewno zrobić, to jest Garnacho, jeżeli tylko taka będzie. Okej, tutaj mamy kogoś, kto, tu po prawej są wymagania. Max 83, okej, i co dostanie? Plus 1 weak foot, shooting plus 3 i physical plus 2, plus jeszcze dwie dodatkowe rzeczy. Oj, i to mi się będzie podobało. To mi się będzie podobało, bo tutaj mamy prawdopodobnie dla na przykład właśnie, czekajcie, jeszcze to na pewno zobaczę, kogoś typu właśnie Garnacho. I będziemy na pewno to sprawdzać. No dobrze, nie przedłużając, moi drodzy, zaczynamy, otwieramy paczki, żeby ten klub pouzupełniać, a następnie Bros, co tu możemy? Classic Packs. Pierwsza oczywiście preview, sobie zobaczymy, co byśmy tam chcieli zabrać. Zobaczmy te animacje, jak one wyglądają. Oczywiście na początku nie będziemy w ogóle wiedzieli, kto tutaj będzie występował pojedynczo w paczkach, a my zaczynamy od Baldy 91. To będzie karta, która naprawdę Wydaje mi się, na samym początku może być niezła, więc słuchajcie, ja sobie tą paczkę od razu kupię. No dobrze, nie ma co, zaczynamy, moi drodzy, otwieranie i lecimy z nową historią, historią zwaną FC24, nowy początek, historyczny początek, bo prawdopodobnie nazwy FIFA nie zobaczymy już, a jak zobaczymy, to na pewno z innym wykonawcą, jeżeli chodzi o samą grę w sobie, więc dużo się działo, ta FIFA, mam fantastyczne wspomnienia, no bo dzięki FIFA jestem tu, gdzie jestem i to zawsze będzie bardzo miłe, ale czas zrobić krok naprzód. Jeżeli, moi drodzy, chodzi o to, co zobaczycie u mnie, jeżeli w tym oczywiście sezonie, no to przede wszystkim będziemy robili to, co zawsze lubicie, czyli symulacje będą. Czy będzie Ultimate Team? Chciałem robić Road to Glory. Nie ukrywam, chciałem, ale po długim przemyśleniu wielu rzeczy doszedłem do wniosku, że jak zdecyduję się zrobić Road to Glory, to niestety będzie wielka szansa na to, że będę nie miał na to czasu. Jak sami wiecie, troszeczkę u mnie się pozmieniało ostatnio, no i też muszę dopasować odpowiednio to, co robię, ile czasu poświęcam na kanał, plus oczywiście na rodzinę, więc będę chciał to mniej więcej wszystko ładnie robić i te materiały, które będę mógł nagrywać z wyprzedzeniem, materiały, które będą troszeczkę mniej angażujące niż czyste Road to Glory. I tak będą się pojawiać, mam nadzieję, najczęściej jak tylko będę mógł. Czy to będzie codziennie? Raczej, oj, czekajcie, Manchester United, prawie, no to mój Wan-Bissaka, to musi być. Jest i on, Aaron Wan-Bissaka. Może do ewolucji go kiedyś rzucimy, czemu by nie. Ultimate na pewno będzie się pojawiał w różnych formach. Oj, nie quicksellujemy takich zawodników może jeszcze, co? W różnych formach, ale też będzie sporo zabawy. Będę szukał różnych formatów, które mam nadzieję wam się spodobają. Przeciwko innym youtuberom, może solo. Zobaczymy. A teraz, oj, to będzie walkout? No to musi być walkout. To musi być walkout. Zapomniałem. Zapomniałem, że możemy Bo jak ja widziałem, że jest to środkowy obrońca z City, no to dla mnie to było oczywiste, że to musi być jakaś wysoko, wysoko overallowa karta, no ale no może niekoniecznie. Będzie wiele zaskoczeń, na pewno to był szok. Będzie parę razy, będzie parę razy, moi drodzy. Więc jeżeli pojawią się w Ultimate Team jakieś fajne paczki, jakieś fajne SBC, jakieś fajne zawodnicy, którzy fajnie będą mogli być przedstawieni, to jak najbardziej chciałbym wam to pokazać. Ale nie ukrywam, że nie mówcie, że trafiłem znowu pierwszy duplikat w ciągu 5 paczek. Na to jeszcze oczywiście przyjdzie czas, moi drodzy, a teraz zaczynamy, no wieczorek fajny, FIFA, Liga Mistrzów leci obok i mam nadzieję, że wy także będziecie dobrze się bawić. Lecimy z paczkami, sprawdzamy je. Çalhanoğlu, no to musi być on przecież. I to oczywiście jest on 85 i to jest najwyższy overall, na pewno będzie walkout, na pewno dzisiaj będzie walkout, przynajmniej jeden. Ale 85 zaczynamy całkiem nieźle. Portugalia, goalkeeper, Olympique Lyon, to będzie Lopez, to jest on. I Vincent Kompany, słuchajcie, Vincent Kompany trafiony, tylko że szkoda, że w jakby wersji, która nie do końca mi odpowiada. W ogóle czekajcie, już są ikony, tak się zastanawiam. Oj, Brazylijczyk, Carlos Augusto, tego się nie spodziewałem. Francja, o jak widzę Francję, napastnik, Francja napastnik!
Giroud. 82, non-rare karta. Mogło być lepiej, ale jak widzisz, napastnika z Francji, no zaczyna się jeszcze, jakbym wiedział, kiedy są walkouty, możecie mi napisać na dole, jeżeli już wiecie, a jeżeli nie, no to możecie na bazie tego materiału też spróbować to wywnioskować, kiedy są... Polska! Goalkeeper. Wojciech Drągowski. Hiszpania, kiedy będzie pierwszy walkout? Hiszpania, Reguilon już jest przetransferowany, ale to jest tylko 78 overalla. Natomiast fajnie, że kolejny zawodnik z Manchester United, ostatni mecz, to był najjaśniejszy punkt naszego meczu z Brighton, trzeba to powiedzieć. Luis Alberto 84, to jest zawodnik dość dobry w naszym wypadku, bo najlepszego na razie Calhanoglu 85 mieliśmy na razie bez walkoutu. Na razie bez walkoutu, a zmierzamy do 12 tysięcy FIFA pointsów. Argentyna, Cam. Środkowy pomocnik ofensywny z Tottenhamu, Lo Celso? To musi być Lo Celso, on jest teraz SPO? Nawet nie wiedziałem. Rafael Toloi, no to nie są zawodnicy, których szukałem, powiem wam szczerze. Czyżby nasze szczęście w paczkach miało się kontynuować na tym poziomie, co się kontynuuje od długiego czasu? Nie wiem, nie wiem, ale się domyślam. Środkowy obrońca z Almerii, no właśnie o tym mówię. No dobra, przebijamy 12 tysięcy FIFA pointsów, zostało do samego końca, czyli to, co dostaliśmy za wersję Ultimate Team, już jest za nami. Serio? Chociaż mamy ikonę. Trafiłem ikonę, he, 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 he. Niemcy, no ktoś, prawa pomoc z Wolfsburga. Ojej, ale to jest 85 overalla, Huth! Huth, proszę bardzo. O, bo jakby grała na środku, to może byłoby ciekawiej, nawet może ma alternatywną jakąś pozycję. Ale środkowy pomocnik ofensywny to nie jest zła opcja, aczkolwiek jej strzelanie pozostawia trochę do życzenia. Natomiast, słuchajcie, mamy co? Mamy dobry overall, mamy dwie 85, ale nadal czekamy na walkout. Czekamy na to, aż ktoś nam wyjdzie i to jest 86, nie? O, Stany Zjednoczone, no to musi być jakaś kobieta, no nie ma innej opcji. Nie mam pojęcia, kto to jest, więc zobaczmy. A, okej, McDonald. <laughs> Nie no, to jest... O, jest Alejandro Garnacho! Tak jest! Jest! To mnie bardzo cieszy, słuchajcie. Dlaczego? Idziemy do ewolucji. Zobaczymy, czy on się nadaje do tego, żeby dać go na ewolucję. To mnie bardzo, bardzo interesuje. Dobra, szybko. To jest fajne skróty, można robić teraz. Okej. Relentless Winger. No to oczywiście chcemy ulepszyć naszego tego. Zobaczmy. Jest i Garnacho! Od razu go tam wrzucam. Od razu. Start Evolution. Dobra, dajemy yes. FIFA Pointsy. Mało mnie obchodzi. I uwaga! Mamy Alejandro Garnacho przygotowanego, żeby go zrobić na kartę lepszą. Co musimy tam zrobić teraz? Moje ewolucje. Tutaj co? Co? Cztery, okej, 4 bramki strzelić i 5 zagrać po prostu meczów. Okej, nie ma problemu. A, i to jest pierwszy. Drugi i trzeci będziemy mogli... Okej, on będzie 81 wtedy. 80... Okej. Dobra. To trzeba będzie zrobić. Potem 4 asysty, 2 squad battles. To jest bardzo szybko do zrobienia. I to też jest bardzo szybkie do zrobienia. Fajnie. Okej, przez przypadek włączyłem sobie teraz preview pack, zobaczmy. Ale czekajcie! Czy to jest wielki...
Nie dziękuję. Okej, wracamy do naszych paczek. Trzeba Hiszpania, lewa pomoc Sociedad. To będzie kto? To będzie Oyarzabal. Spadł o 1 z overallem. No i Christensen, proszę bardzo, z 2,8, zaraz 83 nie jest źle, ale ja nadal nie wierzę, że przez jeszcze kolejne 9000 fapońców ani razu nie trafimy walkoutu. Nie wierzę w to. Niemcy, środkowa obrona. Z Bayeru Leverkusen. Tak. Okej, Szwajcaria. Goalkeeper, Sommer, może... Oj, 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 nie. Sommer, tak, Sommer. Sommer, oczywiście, że Sommer. Czemu nie Sommer? 84. No dobrze, zobaczmy co dalej. Hiszpania. Hiszpania bardzo... Lewa obrona z Hiszpanii pojawi mi się co chwilę. Manchester City, to będzie kobieta. No wiedziałem, bo po prostu nie ma żadnego lewego obrońcy z City. Hiszpańskiego. Tak mi się wydaje. Teraz mogę... Może mi ktoś wypadł, ale nie wydaje mi się, żeby był. No dobra, Włochy. Prawe skrzydło, ktoś dobry. Chiesa, czy to jest on? Czy to jest Chiesinho? No bez jaj, przecież to jest jakaś kpina. Widzowie, tyle ile troli będzie. Tyle ile troli będzie, przynajmniej na samym początku. Więc no teraz Messi, nie, no nie. Kto? Romero, no jeżeli to nie będzie Romero, to przysięgam, że będę zaskoczony. Nie, no jest, ale też Romero to jest taka karta, no dobra, może na początek. Okej, środkowa obrona z Atletico, Hermoso to jest, 8,75 tempa, fajnie, fajnie. Mamy prawego obrońcę z Argentyny, Molina, 85 do Atletico. Stworzy nam się, widzę, mały składzik tutaj właśnie z Ligi Hiszpańskiej. No dobra. Francja, prawa obrona i to jest Chelsea. Tak się spodziewałem, że właśnie nie kojarzę <laughs> żadnego zawodnika. To jest niesamowite, jak staram się połączyć gdzieś, kto to może być, a potem sobie przypominam, okej, no to niekoniecznie musi ktoś faktycznie być z tego, kogo znam, no bo nie czarujmy się, kobiet, jeżeli chodzi o, przynajmniej na razie, o całe Ultimate Team, ale też no zwykłą ich piłkę, no nie znam. Okej, czyżby to był Caicedo, ale on będzie oceniony na 80. No ale spoko, no jest jako powiedzmy ten starter, tak? Jako starter jest. Oj, oj, czekajcie, czy to jest Torres? Tak się troszkę zapatrzyłem, to jest Ferran Torres, proszę bardzo. 82 overalla, w końcu jakaś taka ciekawsza karta, którą kojarzę. Alex Remiro, przewinąłem to, przyznam się szczerze, bo no, bramkarz Sociedad to nie widziałem tam za wiele, ale no jest overall jakiś tam całkiem niezły, prawda? Francja, ST, no nie, no to za ten. No, czy to jest Lacazette? Czy to jest Le Sommer? Okej, 84, no niemożliwe to jest. O, tu widzę, że się zmieniają delikatnie, tak pewnie też będą wyglądały karty z eventów specjalnych, czyli delikatnie zmieniające się tło. Natomiast no nas to nie cieszy, bo to jest karta 75 overalla. No i tak to teraz wygląda. 1300 do samego końca, 1200 już w tym momencie, usuwając tę paczkę. Brazylia, to zawsze mile jest widziane, środkowa obrona.
Diego Carlos, ale nie pamiętam, ile on teraz będzie miał, 81. Okej, ale 67 tempa, co oni mu nogę urwali? Ej, Lindelof, Lindelof, piękna sprawa. Watkins. Watkins będzie miał z 80 overalla, dobra, 84, całkiem dobra karta, więc nie będziemy tutaj narzekać, żartuję, będziemy narzekać Zinchenko. Okej, jeszcze lewa obrona, widzę, nam się tutaj troszeczkę zrobiło, jeżeli chodzi o angielskie składy. I lecimy już do samego końca, moi drodzy, 750 Japońców, idziecie razem ze mną tutaj, żeby zobaczyć, jak zakończymy w tym momencie. Środkowy obrońca ze Szkocji. No właśnie, właśnie o to chodzi. O to chodzi. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, moi drodzy, jeżeli chodzi o tych zawodniczki. Tak to będzie wyglądało teraz. Idziemy jeszcze 4 paczki do końca, o ile dobrze liczę, a mam nadzieję, że dobrze. Brazylia. Prawa obrona. I Fiorentina. Ktoż to będzie, ktoż to będzie? I to jest Dodo, 87. Fajne tempo, ale my tam mamy zawodników na to. I Łobi przy okazji. A ja wygląda na to, słuchajcie, że skończę pierwszy opening 16 tysięcy FIFA pointsów bez ani jednego walkoutu, bez ani jednej karty 86 i więcej. No tak nie może być. Uważam, że to jest coś, na co nie byłem chyba do końca gotowy, bo ja wiem, że moje szczęście w tej grze w FIFA nigdy nie było za wielkie, jeżeli chodzi o paczki, tak? Są osoby, które no mają o wiele więcej szczęścia. No ale liczyłem, że to przynajmniej trochę szczęścia będzie. Chyba że zaraz Declan Rice? No nie, no nie. Kto to będzie? No, fajnie, skip. Fajnie, no to bym skipnął tę paczkę i tak też zrobiłem. Tak też zrobiłem. Dobra, ostatnia paczka, moi drodzy. Ostatnia paczka, potem przejrzymy sobie najlepsze karty, jakie trafiliśmy, ale ostrzegam, tam nie będzie za dużo tego wszystkiego. Çalhanoğlu, Hood, Laporte, Marta jest wypożyczona, Luis Alberto, Sommer, Remiro oraz Lezomer. To są najlepsze karty. Później to są już zwykłe 83. Więc ogólnie to chyba tak średnio mogę być zadowolony. Jest tylko jedna karta, z której tak naprawdę mega, mega się cieszę i zobaczmy, ona oczywiście idzie tutaj. Jak tylko zmienimy, ten młody talent będzie nam oczywiście towarzyszył i na to mega, mega się cieszę. Zaczynamy sezon FC 24, a jutro kolejny film na kanale, tym razem jednak z kariery jako tako. Trzymajcie się, na razie.